Tutaj są trzy kubki kart. Wybierz sobie jedną lub trzy, jak chcesz. Tutaj położę Ci serduszka, żebyś widział, żebyś mógł dokonać lepiej wyboru. To są karty wewnętrznego rozpoznania i zaczynamy od serduszka pierwszego. Jeśli wybrałeś czerwone serduszko, to są Twoje karty i dwie karty Ci wypadły, karty ofiar. Dla mnie to coś takiego jest jak lekcja do przerobienia, a karta darów, która Ci wypadła, to takie jakby nagroda, <laughs> jak przerobisz tę lekcję. No i słuchaj, mój drogi uczniu, Twoim zadaniem jest, taka informacja dzisiaj jest, żebyś odkrył część siebie, która wygląda tak, jakby się buntowała, szła w innym zupełnie kierunku. Taką część siebie najlepiej odnaleźć jest w ciszy, medytując. Ale jeżeli nigdy tego nie robi-, nie robiłeś tak, to znajdź sobie po prostu miejsce, gdzie czujesz się swobodnie, bezpiecznie, gdzie ci nikt nie przeszkadza, gdzie możesz po prostu być. Nikt od ciebie nic nie chce przez jakiś, jakiś czas. I wtedy w takiej ciszy, nie myśląc całkowicie o niczym, wyłączając umysł, siedzisz, trwasz w tej ciszy, w takiej próżni powiedzmy. Tylko odczuwasz, tylko czujesz. I wtedy naprawdę zaskoczy cię coś, coś, co może się wydarzyć. Odkryjesz ukrytą jaźń, część ciebie, ten brakujący, ale jak bardzo ważny element. Może to są jakieś odczucia, może jakieś potrzeby. Gdy to będziesz wiedział, będzie dla ciebie to niespodzianka. Skoro te karty wypadły, to dla ciebie to jest ważne. To taka wiadomość o tobie będzie, tak? Czego tak naprawdę nikt ci nie nauczył. Ty sam musisz to odkryć. I wtedy przeanalizuj swoje oczekiwania względem innych ludzi, względem siebie. Zobacz, czy nie są za wygórowane, czy nie ustawiałeś za wysoko poprzeczki dla siebie, czy dasz radę spełnić to. Czy nie za dużo oczekujesz od osób bliskich. Może przez to, że nie znasz dokładnie siebie, masz jakieś wygórowane oczekiwania i ktoś nie daje rady, żeby to spełnić. Jeżeli to przepracujesz, to dostaniesz nagrodę. I to jest karta właśnie tego dostatku. Po prostu dopłyniesz do mety i wszyscy ci wręczą medale. Poklepią po ramieniu. Powiedzą, udało ci się. Wtedy te osoby, które, od których masz jakieś oczekiwania, też może się uśmiechną do ciebie. Także dla ciebie to jest taka dzisiaj lekcja. Przeanalizować swoje oczekiwania względem ludzi i siebie.
Jeśli wybrałaś zielone serduszko, tak jak nadzieja, powiem Ci, że to jest ciekawe, ponieważ te karty, które tutaj leżą, one dają mi nadzieję, patrzę na to. I teraz tak, pierwsza karta, która mi um, ci pokazuje, to jest nieświadomość, nie jesteś tego świadoma, świadomy, a druga to jest uzdrowienie, jak to uzdrowić, a dopiero następna karta darów to jest właśnie nagroda za to wszystko. I posłuchaj mnie, jeżeli to jest osobisty mit, to znaczy, że ty masz jakąś traumę, może to być przedurodzeniowe, może to być z innego wcielenia, może być nawet, powiedzmy, że no z tego, tak? Jakaś trauma jest w tobie. I teraz tak, układasz sobie w głowie jakąś historię i próbujesz odgrywać jakąś rolę, yy, jak film dosłownie. I musisz wgłębi-, zgłębić się, tak? I tak naprawdę, gdybyś zapytał sam siebie i twoje życie, do jakiej przynależy baśni, tak? Czy mógłbyś ją połączyć z jakąś historią, którą znasz, z jakimś filmem i wtedy spojrzeć na to życie tak jak oczami widza, tak? Myślę, że dużo byś mógł zrozumieć i się dowiedzieć, dlaczego w konkretny sposób postępujesz. Gdy sobie to uświadomisz, swoje porażki, powiedzmy, tak? To są to takie traumy, to wtedy przyjdzie czas na uzdrowienie. Wtedy pomyśl sobie o jakiejś osobie, z którą musisz uzdrowić relację. Może to być z rodziny ktoś. I jako pierwszy, bo to ty dostajesz tą kartę, tak? I jako pierwszy wyciągnij dłoń. Napisz, zadzwoń, schowaj dumę do kieszenia. Tak, dostałeś kartę, przepraszam. Schowaj dumę do kieszenia i po prostu porozmawiaj. To jest karta uzdrowienia. Może przez to odejdzie ta twoja trauma. Może ta osoba powinna być z rodziny. Może to ktoś z twojej właśnie przyszłości, bliski dla ciebie. Także jak ty przepracujesz właśnie to, tak? Wyciągniesz dłoń i przejdziesz przez ten mur, wyobraź sobie, że jest to do zrobienia, to wtedy dostaniesz tą nagrodę. Tutaj masz kartę sukcesów, dar. Tutaj ten ludzik stoi na wysokości, tak? Stoi wysoko i osiągnął sukces. Wszyscy się tam jeszcze wdrapują, ale ty już machasz tą chorągiewką, mówisz, udało mi się. Pokonałem lęki, pokonałem traumy, teraz wszystko widzę wyraźnie i jaśniej. I to jest twoja lekcja do przerobienia. Także zastanów się, w jakiej, w jakiej bajce żyjesz? Twoje życie to jaka bajka? Powiedz mi. Kopciuszek? Calineczka? Nieśmiertelni? Może to być bajka, może to być film, może to być legenda, może to być film historyczny, może być wymyślony. Także zastanów się i koniecznie daj mi znać w komentarzu, ponieważ to jest interesujące, przyznaj.
No i trzecie to jest fioletowe serduszko, to są twoje karty. U ciebie powiem, że karty są, wypadły bardzo interesujące, ponieważ to są dwie karty relacji międzyludzkiej, a jedna karta nieświadomości. To tak naprawdę tu nie ma nagród, tu nie ma nawet w sumie lekcji do przerobienia. To jest tylko ta świadomość ma być w tobie, o co chodzi w twoim życiu. I posłuchaj mnie. Pierwsza karta to jest, zobacz, kurczowe trzymanie się i karta kontroli. To są te dwie karty relacji. Karta cień to jest ta zmora. I teraz tak. Może obawiasz się, skoro te karty tak wypadły dla ciebie dzisiaj, może obawiasz się, że ktoś pociąga za sznurki i jesteś czyjąś marionetką, musisz robić tak, jak ktoś ci zagra, nie jesteś sobą w tym wszystkim. Ale tak naprawdę boisz się z tej relacji, z tej znajomości wyjść, przyzwyczaiłeś się do czegoś, jest ci wygodnie, jest ci bezpiecznie, trzymasz się, tak? Trzymasz się, to jest moje, ja to znam, nie chcę nowego. Nie mogę, nie mogę nic zrobić z tego powodu, że wiesz co, ta, ta karta na mnie to się kojarzy coś tak jakby czwórka denarów. Trzymam, no i tak mogę przeżyć całe życie. Nie ma we mnie tego ducha walki o swoje, tak? Boisz się, jest za tobą jak coś, co może być maleńkie, na wielkiej ścianie rzuca cień, jest przerażające. Ale to takie nie jest. Powiem ci jedno, ta karta twojej nieświadomości, tego, czego nie jesteś świadomy, zobacz na tej karcie. To tylko cień jest straszny. To nie jest tak naprawdę straszne. Jeżeli wyjdziesz z tego pudełka, z tego pokoju, zobaczysz, że poczujesz, że los się do ciebie uśmiechnął, że wszystko zaczyna się układać i wcale nie było to takie złe. Wcale to nie było takie straszne. Także ja ci życzę, żeby spojrzał na to bez lęku, tak naprawdę. Nie bój się, nie lękaj się. Przecież nie będzie tak źle. I to jest dla ciebie dzisiaj przesłanie. Jeżeli czujesz, że ktoś tobą manipuluje, to nie da, nie poddawaj się temu. Żyj swoim życiem. Wyjdź z tego schematu, z tej szufladki i do dzieła, do boju. Zobacz, jakie piękne słońce. Ono świeci dzisiaj dla ciebie. Mam nadzieję, że miałaś fajny dzień i mam nadzieję, że ci wszystko się poukłada, że spojrzysz, zapalisz światło albo odwrócisz się w inną stronę i ten cień zmieni wielkość może? Bo to ze względu na to, jak patrzysz, czy stoisz tyłem do słońca, czy stoisz przodem. Jak będziesz stał właśnie prosto, no, patrzył na słońce, to ten cień nie będzie padał i nie będzie taki straszny. Także tego ci gratuluję, takiej decyzji, bo podjęłaś tę decyzję. Trzymaj się. Pa, pa.